Uy, mija, pues qué cara pusiste.
Ale zrobiłaś minę.
No me digas que son de Juan Miguel.
Nie mów, że są od Juana Miguela.
Te deseo mucha suerte.
Życzę ci wiele szczęścia.
Tu mamá.
Twoja mama.
Ay, se acordó.
Pamięta o tobie.
Tu mamá se enteró que ibas a actuar y, y pues quiso hacerse presente.
Dowiedziała się o premierze i postanowiła dać ci znak.
Ay, por eso te mandó flores.
To dlatego przysłała kwiaty.
Se acordó de ti.
Piszą coś o niej?
Uh-huh. Loas y alabanzas para la guacha.
Zebrała same pochwały. Nie zamierzam tego czytać. Jeszcze mnie żółć zaleje.
Es que los críticos de teatro actualmente no tienen, bueno, ni dos dedos de frente.
Krytycy teatralni nie mają zbyt wiele rozumu. Na pewno dyrektorek teatru zapłacił im, żeby dobrze napisali o jego pupilce. To sposób na zapełnienie widowni. Amador nie wyrzucałby pieniędzy. Piszą, że dziewczyna jest sympatyczna i ma w sobie coś z anioła. Czy to nie śmieszne? Coś z anioła. Nie widzę w niej ani śladu anioła. Czy moja ukochana Cecilia dożyła ranka? Nie dzwoniłam jeszcze. Wczoraj wieczorem było z nią źle. Zatem nie możemy tracić nadziei. Podziałało mi to na apetyt.
¿Quiere más café, señor?
Jeszcze kawy?
Sí, Balbina, por favor.
Poproszę.
¿Y ese telegrama para quién es?
Do kogo ten telegram?
Es para el señor Contreras.
Do pana Contrerasa.
Por cierto, ¿dónde está Omar? No lo he visto para nada.
Właśnie, gdzie Omar? Nie widziałem go.
¿No se ha levantado todavía?
Jeszcze nie wstał.
Qué extraño, es muy madrugador.
Dziwne, jest rannym ptaszkiem.
Parece que hoy se le pegaron las sábanas.
Dziś sobie pospał.
Bueno, con permiso.
Przepraszam.
Propis. Nace una verdadera.
Narodziła się prawdziwa gwiazda. Zadzwoń do szpitala i zapytaj, czy Cecilia już umarła, czy żyje.
No, mejor voy.
Lepiej pójdę.
Porque ahora tengo que ser una hija de Bogotá, porque voy a heredar.
Muszę grać oddaną córkę. W końcu mam zostać dziedziczką. Byłoby wspaniale. Marichuy pewnie się dowie, że Patricio jest jej ojcem, ale on nie może na nią patrzeć. Mam nadzieję, że moja droga Cecilia wyzionęła ducha. Spraw to, o Boże. Wtedy znajda zniknie z życia Patricia i z twojego. Będziesz mogła umocnić swoją pozycję. Oby wszystko poszło ci dobrze.
Todo te salga. Bueno, no salga bien.
Zobaczymy. A co z leopardem? Moim koteczkiem.
<laughs>
Dobrze, że nie skontaktowałaś się z nim telefonicznie. Powinien już dostać telegram. Na pewno od Mikaeli.
No?
Nie. Osoba, której pan szuka, znajduje się pod tym adresem. Osoba, której szukam, to Lidia. Ktoś wskazuje mi, gdzie jej szukać. Znalazłem ją, kiedy straciłem już nadzieję. Kto wysłał telegram? Nie ma nadawcy. Kto mógł to zrobić? Nie mam pojęcia. Liczy się tylko to, co mi wyjawił. Już wiem, gdzie znajdę Lidię.
Tata
Zostawił cię samą? Poprosiłam, żeby poszedł odpocząć. Wieczorem powiedziano mi, że jest ze mną źle. Być może to cud, ale obudziłam się w znacznie lepszym stanie. Lekarze są zadziwieni. Bardzo się cieszę. To cudowna wiadomość. Wczoraj Marichuy miała debiut w teatrze, prawda? Jak jej poszło? Odniosła triumf? Chyba tak. Bogu dzięki. Nie wydaje ci się to dziwne? Dlaczego zrobił to anonimowo? Naprawdę nie wiem. Może to opiekunka Lilii. Bardzo miła kobieta. Nie będę tracił czasu. Jadę do niej. A może to żart? Mam nadzieję, że nie. Serce mi mówi, że ją odnalazłem. Muszę się przekonać. Wiesz, jak tam dojechać? Nie. Zawiozę cię. Świetnie. Pośpieszmy się. Marichuy we wszystkim odnosi sukcesy. Jest dobra i dzielna. Dziennikarze uwielbiają robić szum, by zwiększyć nakład.
Bueno, el caso es que hablan bien de ella como actriz.
Piszą dobrze o jej grze.
Sí. Dicen que es una revelación, que estuvo muy bien.
Ponoć jest rewelacyjna.
Me da gusto por ti,
Cieszę się ze względu na ciebie, bo wiem, jak ją kochasz.
porque sé lo mucho que la quieres. Y yo te quiero a ti.
A ja kocham ciebie.
Lo único que deseo es que tengas bien, que estés contenta.
Pragnę, byś wyzdrowiała i była zadowolona.
Gracias.
Dziękuję, Estefanio.
Gracias, Estefania. Esta noticia me inyecta más deseos de seguir viviendo.
Będę żyć dla niej, dla mojego dziecka, które kocham nade wszystko.
Por ella, mi hija, mi hija del alma.
Mira nomás. ¡Uy! Es que pegaste con todo.
Dałaś popis.
No, hombre, te volviste importante de la noche a la mañana.
Z dnia na dzień stałaś się kimś. Piszą o tobie, jakbyś była sławna jak...
Mira, mira. ¡Ay, cuántos periódicos hablan de ti! Como de las famosas.
jak...
Como la Shakira.
Shakira.
¿Qué tal me sale?
Qué bien te sale, no,
¿Qué tal?
I jak mi wychodzi?
pues no, no manches, mira, nada más la coordinación.
Nie najlepiej z koordynacją.
Las vueltas que da la vida.
Jakie to życie jest dziwne.
¡Híjole! ¿Quién iba a decir cuando te encontré ahí en la calle, perdida con un perrito tan bueno, que lo que me llevaba para mi casa era un artista de la televisión, del teatro?
Kto by powiedział, kiedy znalazłam cię na ulicy i przygarnęłam, że sprowadzam do domu artystkę filmową i teatralną?
Ay, ya, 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 párale a tu carro, hombre, ya.
Przestań.
Ahí mismito lo dice.
Tak tu piszą.
Mira,
Spójrz.
mira, mira, mira. Que ya te, te...
Co to za słowo? Że jesteś już co?
¿Cómo es la palabra esa? ¿Que ya te qué?
Que ya me consagré que te...
Konsekrowana.
Eso.
Que me late que eso quiere decir así como que algo como que ya me hice famosa, ¿no?
To pewnie znaczy, że jestem sławna.
Ah, pero suena más bonito.
Konsekrowana brzmi ładniej.
Con asagaré. Ay, eso está re bien.
Super.
A ver dónde van a meter la trompa.
Ciekawe, co na to plotkary, które mówiły, że zawsze będziesz tylko włóczęgą.
<laughs> Las boconas que decían que siempre ibas a ser una callejera irresponsable, una don nadie, una buena panada.
Panną nikt.
Así decía la Casilda que debe estar verde de envidia y que se la lleva a pipas y su amiguita Chona.
Casilda tak twierdziła. Pewnie zzieleniała z zazdrości i poleciała na plotki do Chiony.
Ay, igualita.
Są siebie warte.
¿Y qué me dices de la Estefanía esa?
A co powie Estefania?
La tía, el juez.
Albo jej ciotka?
¡Ay, qué entristado deben de estar agarrando de verte triunfar!
A sędzia? Pewnie flaki im się wywracają na myśl, że odniosłaś sukces.